Witam wszystkich bardzo serdecznie. Przed nami czwarty już odcinek z naszej serii Zagrajmy w Minecraft. Eee, tak jak e, skończyliśmy w poprzednim odcinku, będziemy szukać miejsca na naszą nową chałupę. Naszą chałupę, pierwszą chałupę, która będzie nam towarzyszyć. Bruk mogę wywalić, dobra. I nasz plan jest pójście w tamte tereny. Przeszłem kawałek poza nagraniem i faktycznie tam może coś być. Możliwe, że się tu osiedlimy. Oczywiście opcje z multu, możemy tam dalej płynąć, ale sprawdzimy sobie tą wyspę, może jest fajna. Eee, martwią mnie jedynie lag. Kurde, noc zaraz będzie. Ty, żółwie! <laughs> Ale to jeszcze prześpimy na szybko tę noc. Ej, gdzie jest zachód? Jest tu zachód. Popatrzymy sobie na zachód słońca. Pięknie zachodzi słońce, tam mamy łóżko. No, dobra. Okej. No i tak, ja bym zwiedził najpierw tamte tereny. Najpierw zwiedzę tamte tereny. Mogłem to zrobić w poprzednim odcinku, ale, ale by po prostu za długo trwał. A to raczej nie chcemy. Chcemy takich rzeczy unikać. Lepiej mieć więcej nagranego niż dłużej przesyłania, mi się wydaje. Nie wiem. Dajcie znać w komentarzu. Chcecie dłuższe, krótsze. Coś mi laguje. Będę chyba musiał zmniejszyć ustawienia graficzne. Dobra, mam nadzieję, że lagować nie będzie. Troszkę laguje, ale może przestanie. E, Okej, czyli plan jest taki, by w końcu zrobić swoją pierwszą siedzibę. E, idę w tamte tereny, ponieważ... Oj, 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 oj.
No nieciekawie. Nieciekawie tutaj jest. Mam nadzieję, że nie będzie źle. Ja bym chciał zrobić jak najszybciej jakieś schronienie ze względu na to, że mam multum rzeczy i chciałbym sobie w końcu zrobić magazyn. U, tam coś jest. Tu mamy jakąś górę. Kurde. Coś tu jeszcze widziałem. Gdzieś tu jeszcze widziałem y, czarne drzewa. A to znaczy, że faktycznie mogą tu być jakieś fajne tereny, o których nie wiem. Ale raczej nie bardzo. To co jest? <coughs> No nie wiem. Kurde. Chyba popłyniemy po prostu. Ale mi by przydało naprawdę zrobić jakiś magazyn, więc... Nie wiem. Dobra, idziemy. Dalsze przygody. Może coś się znajdzie, kurde. Dobrze, że mam pancerz. No bo mógłbym zginąć, gdybym nie miał. Okej, bierzemy łódkę. Płyniemy w nieznane. Płyniemy w nieznane. Nic tu jednak nie ma chyba. Trzeba po prostu czekać. No. Znajdzie się jakaś fajna wyspa, to się znajdzie. Nie znajdzie się, no. Wait. A to? Uhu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 . Czyżbym znalazł?
Czyżby coś tu jeden było? Zaraz się okaże. Jest jakieś wzgórze latające i połówka góry. Wyspa dość spora. Jeszcze żelazo. Huh. Oczywiście lawa. Czy to miejsce nas zadowala? Się zobaczy. Powiem wam, fajne miejsce, ale czy godne domu? Domku jakiegoś? Nie wiem. Tam coś się tworzy jeszcze. Chciałbym znaleźć miejsce, gdzie będzie jakaś góra duża. Tam, gdzie jest góra, to gdzieś w górach bym chciał zrobić sobie domek. Oczywiście to miejsce jest nawet niezłe. Kanion. Góra mnie zwiodła. Nagrywa się, nagrywa się. Kurde, pulpit było widać. Ajajaj. Nie lubię szukać, ale chcę znaleźć fajne miejsce.
Zazwyczaj jest tak, bo wyspy są zazwyczaj bardzo duże. Ale tu się chyba będzie kończyć. Nie ma tu nic już? Chyba nie. Tam coś jeszcze jest. I co? U. U. Coś kurde jest. Coś jest. Może nie za ładne. Ale moment, bo tam się coś tworzy jeszcze. No cholera, nie wiem, czy tutaj nie zostanę. Co prawda miejsce jest... nie jest najlepsze, ale mamy górę, to już coś. Dobra. Znaleźliśmy w miarę dobre miejsce na dom. Mnie się to miejsce nawet podoba. A to najważniejsze. Jest w miarę git. Oczywiście yy, miejsce możemy zmienić, ale myślę, że tutaj już zostaniemy. Nie ma co się tu rozmyślać nad szczegółami. Myślę, że jest git. Dobra. O, fajne miejsce. Okej, no to ja tu przenocuję i będziemy budować dom w końcu. Fajne miejsce nawet.
Myślę, że można. Ładne krajobrazy. Nie jest źle. Mogło być lepiej, ale nie będę wybrzydzał. Więc tutaj się będziemy budować. Okej, czyli jeżeli mam się tu budować, to tak. Podstawowa rzecz to skrzynia. Najlepiej dwie. Netherrack. Te wszystkie nasze graty. I tak. Na pewno bym chciał mieć trochę więcej miejsca tutaj. Na początek dom pewnie będzie mały, ale z czasem nam się on rozrośnie, to nie ma problemu. I co? A kurde, będę się żałował. Nie mam bruku. Dobra, to przyczepimy jakoś. W przygody będziemy ruszać to na pewno, nie? Więc dom będzie tak na razie skromny, żebym tylko miał. I tak mam zamiar przejść całego Minecrafta, więc to nie będzie koniec jeszcze, spokojnie. Przygód będzie jeszcze dużo. Dobra, to na razie jest spoko, tylko że ja bym chciał skopać trochę kamienia.
Tyle mi wydali. Dobra. Tyle mi wydoli. Las mamy blisko, wodę mamy blisko, no żyć nie umierać. Nie ma co. Myślę, że powinienem być zadowolony z miejsca. Tylko teren trzeba wygładzić, żeby zrobić sobie chatę. Chata na początku będzie mała, potem ją będziemy powiększać. Taki jest plan. Dobra. Jeszcze skopię trochę tego. Myślę, że mogę stawiać powoli chałupę. Jest podłoga, jest i daszek, będzie miał gdzie mieszkać ptaszek. Dobra.
Jak to dobrze mieć już swoją bazę. Już taką pierwszą, konkretną. Super. Dobra. Łóżko. I drzwi. No i dobrze. Dom mamy. E, nie wiem, ile się film nagrywa. Więc pierwsza chałupa jest. Może nie za wielka. Tak to się prezentuje. Oczywiście będziemy ją powiększać. Na razie to jest szopa. Nie mam po prostu materiałów na zbudowanie lepszej, lepszego domu, więc to będzie nawet fajnie. Fajna przygoda, jak będziemy ten dom sobie rozwijać. I tak, myślę, że to by było tyle na ten odcinek. Ja się z wami żegnam. E, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Żółty magiczny guziczek. Cześć!